Y, co to jest? Wotyfy.
Co? Jakbyśmy już kawałek byli od naszego normalnego świata.
Ja, da się to rozwalić? Weź spróbuj. Kurde.
No nie mogę.
Tylko jakieś... Coś leci, ale się nie rozwala. To jest ten zielony glut. No dobra, nawet mi nie... Y, dobra, idziemy do przodu.
No, a mam jakieś inne wyjścia, przecież tam się nie będę cofał.
No dobra, masz tą miksturkę nadal, nie?
Tak, mam.
Dobra.
To ja idę. A tu jest parę drzwi.
Okej, idę za... Dobra, otwieraj.
Otwierać.
Otwieraj, otwieraj.
O, patrz, jakiś teleport.
No, ale jakiś dziwny, patrz, taki jednokratkowy tylko.
No patrz, czekaj, spróbuję na niego wejść. Nie mogę, czekaj, może tyłkiem, kopnij mnie.
<laughs> Zobacz, co jest w tych pocho-, może tutaj. No, pochodnie.
No, le lepiej je weźmy.
Może się przydają. Przydają. Przydadzą.
Przydadzą.
<laughs> Okej, mam dwadzieścia sztuk.
Czekaj, ja mam też dwadzieścia.
Okej, no to... Co? Co mamy teraz do roboty? Jakiś dziwny ten portal.
Mm. No nie wiem, może trzeba wskoczyć w jego chyc, tak, nie wiem.
No to daj, właź pierwszy.
Okej. Okay.
Okej, y, chyba udało mu się. Czy to jest na pewno bezpieczne? Y, U, Real, gdzie jesteś?
Tutaj na górze.
Y, jak ty się tam znalazłeś?
No, widzisz, tutaj jest taka lawa i schody, musisz przeskoczyć.
Ja pierdzielę. Tu jest jeszcze krzyż jakiś.
E, to jest ten krzyż, który ja widziałem.
Tak?
Tak, taki sam. Ale czemu jest taki sam jak ten z piasku?
Nie wiem, ten mały jest strasznie. Dobra, może, może się potem dowiemy, o co z tym wszystkim chodzi.
Dobra, szybko przeskakuj.
Czekaj. Hop. O, udało mi się. Yy... To, patrz. Tu prawie jakbyśmy byli na powierzchni. Widzisz tam obrośniętego tak ziemią? Te, ten, ten piasek? Znaczy ten piasek ziemi.
Kawałek, parę drabinek już byli na wolności.
No niestety.
Mm.
Za wysoko, żeby się podsadzić.
Dobra, słuchaj, idziemy dalej, bo chyba nie ma czasu na stanie w miejscu i dyskutowanie, oczywiście.
W ogóle patrz, jak to jest wszystko pooświetlane.
A po co nam były te pochodnie?
Nie mam pojęcia.
Dobra, idź przed siebie.
Hop, hop. Ja pierniczę, tu znowu jakieś wyłożone.
No tam znowu ten zielony glut.
Hop. Chodźmy.
O, patrz, tam są jakieś drzwi czy coś.
Chodź, chodź tam, chodź tam. Ale te pochodnie mają dziwny wpływ na czasoprzestrzeń, tak trochę zatrzymują jakby czas.
Patrz, tam jest ten zielony glut. A tam jest krzyż?
Omega.
Spójrz tam.
Patrzę, patrzę, widzę krzyż. Ale powiedz mi, co oni mają z tymi krzyżami? Czemu ich jest aż tak dużo tutaj?
No nie wiem, któryśmy już spotkali krzyż. Chyba trzeci.
Bo może zapamiętajmy, ile tych krzyżów jednak z... po drodze znaleźliśmy.
Do... Dobra, słuchaj. Tam był, y, tak, na początku, w tym tam moim więzieniu był jeden. Przed chwilą był drugi, ten ze złota, tak już normalnie prawie prawdziwka.
I tu jest ten trzeci.
I tak, tylko że on jest. Y, nie wiadomo.
Nie wiem, nie wiadomo. Może jakoś... A tu nie ma żadnej wajchy, żeby to otworzyć.
Nie ma, ręką też nie idzie, bo sobie chyba paluchy połamiesz.
Dobra, chodź, trzeba tu poszukać czegokolwiek. Może jakaś wajcha, nie wiem.
Hmm.
Hop.
O, patrz. Co tu ma być?
Jeju. Ty też odczuwasz takie dziwne działanie tych pochodni na czas? Tak jakby trochę zatrzymywały go w pewnych momentach.
Jakby życie było jakieś takie spowolnione.
Dokładnie. W ogóle tam już nie jest z pochodniami nic zaznaczone.
Ech, to wygląda jak takie kraty. Więzienie, dziękuję. Nie chcę tego widzieć.
Idziemy dalej.
Hmm. W którą stronę teraz idziemy?
Tam może do góry. Może tam jest wyjście.
Ej, patrz! Hmm.
Jest wyjście. No blisko już. Tylko za mała szpara, żeby tam przejść.
Kurczę. No skoro tutaj jest wełna, to może trzeba podpalić?
Mm, masz czym?
No.
Może pochodnią spróbuj.
Pochodniami raczej nie. No nie.
Nie, no nic nie dało jednak. Dobra, weźmy je z powrotem, bo może się przydadzą.
Słuchaj, to się porozglądajmy może tutaj i... Może coś znajdziemy.
Dobra, idź się porozglądaj. Ja tutaj trochę popatrzę, czy coś się nie da zrobić.
Hmm. Ciekawe, czy uda się nam stąd wyjść. Mam taką nadzieję. Jak real.
E, chodź tutaj! Widzisz mnie?
Idę. Idę, idę, idę. U, spadłem. Au. Moje nogi. <gasps> No rzeczywiście. Zapalniczka. Myślę, że tu musiał być ktoś, kto chciał bardzo uciec też. I może mm, zostawia nam jakieś wskazówki, podpowiedzi, żeby ktoś też mógł uciec.
Dobrze, daj mi tę zapalniczkę.
Łap.
Okej, to teraz szybko.
Okej, to wynosimy się na powierzchnię. Jest już tak blisko jesteśmy, real.
Wiem.
Ale ty... Nie chcę mieć nic wspólnego z tymi pochodniami.
Ech, w głowie mi się kręci, jak je widzę.
Straszne oddziaływanie. Strasznie oddziałują na czasoprzestrzeń. Dawaj.
Dobra, podpalam. Oj, patrz, ojej, co to ma być?
Odsuń się, odsuń się, odsuń się. No nie wiem, to wygląda na jakiś piasek. Okej. Ty, takie schody się formują.
No, prawie.
Dziwne, że ten jeden nie spadł, nie?
No, może takie jakieś stare i... Nie wiem.
Lewitujące. Okej, to odpal jeszcze to jedno.
Będzie szło przejść.
Okej. Hop, hop. Jest, jesteśmy na wolności, je.
Biegnij przed siebie!
Aaaa!
A!
O Jezus, gdzie ja jestem? Czemu w łóżku? Kto otwiera te drzwi? O. Cześć, Rea. Co się stało?
O, Polek, weź się, wreszcie się obudziłeś.
A co się stało? Au.
No jakbyś tak stracił na dłuższy coś przytomność.
Jak?
Leżałeś ponad cztery dni.
A, ten skok!
Tak.
Jak ty
Żeśmy się znowu gdzieś przenieśli w czasie, nie wiadomo gdzie jesteśmy.
A to ty zbudowałeś ten domek?
Tak, ja go zbudowałem na szybko.
Dobra. Mo Dobra, wychodzę.
Nie, nie wychódź! Może tam znajdą, to jest ukrycie nasze.
Czemu? Tak tylko na leciutko wyjdę, zobaczę. Jezus, co tu się stało?
No. Jakby ją zaatakowali obcy, czy coś, taka rudera i się w niej ukrywamy. Ciszej mów, bo nas znajdą.
Dobra, chodź się schowamy może.
Słuchaj, wiesz co zauważyłem ciekawego tutaj w okolicy?
No.
Taki mały krzyż znowu. Chodź, zobaczysz go.
Dobra.
Patrz, widzisz tam?
A no rzeczywiście.
Ten krzyż na drzewie.
To jutro tam pójdziemy.
No, mam nadzieję, że tak.
Okej, no to trzeba się przygotować, wszystkie, wszystko zrobić na podróż.